Dobra, witam Was serdecznie w nowej serii. Będzie polegała na helikoptery bojowych, wojskowych różnych, od radzieckich, od starych rzeczy. A dzisiaj będzie lekki samolot radziecki, śmigłowiec wielozadaniowy z lat pięćdziesiątych a dwudziestego wieku, produkowanych takich na licencji w Polsce pod oznaczeniem S M, S M jeden. A produkowany był w Z S S R w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym a tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym na licencji w Polsce jako S M jeden. Powstało wielu modyfikacji, jak M jeden, M I jeden T, M I jeden A, M I jeden M, a także wariantów specjalistycznych. Śmigłowiec też był uznawanym z udanych, wobec czego pod koniec lat pięćdziesiątych a dwudziestego wieku polscy inżynierowie z W S K Świdnik opracowali powiększą, powiększoną wersję. Wersję oznaczoną jako S M dwa M jeden i S M I I. W latach sześćdziesiątych zaczęły być e, wybierane przez śmigłowce z silnikiem e, turbinowym. E, Ostatnie egzemplarze wycofano w latach osiemdziesiątych a dwudziestym wieku. Jaka była ta historia, że w Z S R U w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym powołano specjalne biuro konstrukcyjne doświadczenie O K E, O K P do badań nad śmigłowcami. Dyrektorem tej placówki został doktor inżynier Michał, Michał Mil. Wkrótce po powstaniu biura rozpoczęło pracę nad pierwszą konstrukcją śmigłowiec oznaczony jako G M jeden, jako T M jeden, G, jako G helikopter Mila. Miała to być lekka, zadaniowa maszyną z jednym warunkiem głównym. Pierwszy prototyp zbudowano we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym. Oblot maszyny nastąpiło trzydziestego września tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, a za sterami zasiadł pilot M K Bajkołow, jak dobrze wymawiam. Następnym rozpoczęło intensywnie próby fabryczne, podczas których zniszczono dwa prototypy, jeden z stracono dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku podczas lotu na pułap dynamicznych na wysokości pięć tysięcy dwieście metrów przeznaczoną tego było e, zamierzającego e, smaru w mechanizmach układu sterowania. Pilot e, Bajkołów e, uratował się. Bajkołowa. Przyczyną mata katastrofy było nieprawidłowe wykonanie wału śmigła ogniowego. Próby zakładowe zakończyło w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym, a po mm, śmigłowiec skierowano do testów państwowych. Prób wypadły pomyślnie. Wobec w tym samym czasie w biurze konstrukcyjnym jako, Jakowlewa prowadzono pracę nad konkurencyjnym śmigłowcem oznaczono jako sto. Maszynę tą oblatywano w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, skierowano do testów mm, zakładowych, mm, czego w piętnastego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Rada Ministrów S S R R zatwierdziło śmigłowiec do produkcji seryjnej, jednocześnie nadając mu oznaczenie jako M I jeden.
W tym samym czasie w biurze konstrukcyjnym Jakowila prowadzono pracę nad konstrukcjami śmigłowca oznaczono je jako <clears throat> przepraszam bardzo, też sto. Maszyny dodano też w, tysiąc, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, a następnie skierowano do testów e, zakładowych. E, opóźnienia w, e, w Nikle z problemami technicznymi spowodowały, że śmigłowiec jako sto skierowano do prób państwowych dopiero w połowie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, a w tym czasie trwała już produkcja pierwszej serii śmigłowców M jeden. Wobec tego władze radzieckie zrezygnowały z dalszych prac nad konstrukcją, dając projektowi konstrukcji Mila. W zakładach numer trzy w Moskwie też wyprodukowano najpierw serię piętnaście sztuk seryjnie M jeden w porównaniu do prototypów otrzymanych poprawionych wynik nośny, uproszczony układ sterowania śmigłowcem z pierwszej serii. Zaprze-, zaprezentowano w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku pokazie kontrolicznych w Tuszninie. Mimo to śmigłowiec nie cieszył się z zaufaniem radzieckich wojskowych, działaczy politycznych, gospodarczych. Mil postanowili więc zade-, zademontować swoją maszynę Stalinowi. W wyniku tego pokazał oraz wykorzystywał przez Amerykań-, Amerykanów śmigłowców podczas wojny koreańskiej. Zwiększono produkcję M jeden, M, M I jeden. Wraz z rozpoczęciem produkcji seryjnej zainicjowano pracę nad unowocześnieniem konstrukcji z pierwszej motoryzacji wielkoseryjną oznaczoną jako M I jeden T. Obejmowała nad zastosowaniem nowego silnika powiększonych drzwi. Zmotoryzowany też był organi-, opa-, <clears throat> opracowany w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym śmigłowiec M I jeden A o zwiększonej resolucji przystosowanych do montażu dodatkowych zbiornika paliwa, a w tym samym roku powstała też głęboka motoryzacyjna M I jeden M w motory, mm, mocniejszym mm, silnikiem przykonstrukcyjnym, e, kadłubem i nowych łopatkami wirnika głównych. Śmigłowiec M jeden I A i M jeden M e, produkowano w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym w zakładach numer sto sześćdziesiąt osiem w Rostowie w ilości trzysta siedemdziesiąt sztuk. Ogółem z S R w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim a tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym wyprodukowano ponad tysiąc śmigłowców M jeden. Produkcja odbywała się w trzech fabrykach. W zakładach numer trzysta osiemdziesiąt siedem w Kazaniu, a zakładach numer czterdzieści siedem w Orenburgu i zakładzie numer sto sześćdziesiąt osiem w Rostowie nad Donem. A ja życzę Wam miłego dnia, komu się podobało i w ogóle. Gdzieś po miniaturce będziecie mieć ten cały śmigłowiec. No wiadomo, nie tutaj, bo to będzie opowiadanie, historia i w ogóle. Chcecie więcej takich historii o śmigłowców bojowych, różnych mm, śmigłowcach, samolotach, helikopterach. Nie ma problemów. Ja z chęcią to Wam mm, poopowiem. Nie ma problemu pisać co, jak, który model. A ja z chęcią to mm, opowiem Wam w filmie. A ja życzę Wam miłego dnia i czołem.